Co najmniej 180 na godzinę i jesteśmy na mecie.
To jest pierwszy raz, kiedy organizator zgodził się, że bolid Formuły pierwszej wystartuje, no bądź co bądź w biegu, prawda? Więc my tylko na jedynce możemy jechać.
Tutaj mamy nasz wóz, jesteśmy zmotywowani, myślimy, że wygramy, na pewno!
I właśnie ta impreza w biegu na 10 tysięcy metrów miał miejsce 20.
To są geta, tradycyjne buty japońskie, które samurajowie używali, co prawda nie do zbroi, ale jako że są bardzo charakterystyczne dla tej kultury, to oczywiście w nich biegnę.
Jestem gejszą tego samuraja i jego obowiązkiem jest bronienie mnie.
A jej bronie to... Tak.
Ludzie wspaniale przebrani, pogoda wspaniała, więc nic, tylko zaczynamy nowy rok, bo już przypomnę, że w niektórych częściach świata mamy nowy rok, od biegania, czyli biegamy ze starego w nowy rok.
Jestem bardzo dumny z moich rodziców, którzy w swoim wieku, nie powiem jakim, postanowili przebiec i tak wejść w nowy rok. Jesteście super, zaczęli biegać miesiąc temu.
Ten bieg kiedyś docelowo będzie biegiem totalnie dla przebierańców, gdzie się ludzie spotykają, piją szampana na mecie, składają sobie życzenia i cieszą się, że są zdrowi, że biegają, że omijają ich kontuzje.
Kraków to jest miasto szalone, awangardowe i bieg sylwestrowy najlepiej to pokazuje. Tutaj nikt się nie boi przebrać w sposób bardzo odważny. Bieg sylwestrowy to jest absolutnie afirmacja życia i radości. Biegniemy już 11. raz i myślę, że możemy uznać, że to jest nowa tradycja krakowska.
Bebiéndola de un tirón. Después del segundo trago, te encuentras el paladar, te sientes muy animado, dispuesto para bailar y bailando con la vida, saboreas tu libertad. Ya viviendo son los días, no dejes de disfrutar.